Kraken uruchamia handel instrumentami pochodnymi w Wielkiej Brytanii. M G X inwestuje w Binance, używa stablecoina powiązanego z Trumpem. Ethereum szykuje aktualizację Pectra. Malezja stawia na blockchain. Tokeny agentów A I wracają do gry. Mocny wzrost o trzydzieści dziewięć i cztery dziesiąte procent. Kraken uruchamia handel instrumentami pochodnymi w Wielkiej Brytanii. Kraken, jedna z największych giełd kryptowalutowych na świecie, rozszerza swoją działalność w Wielkiej Brytanii. Firma właśnie uruchomiła platformę do handlu instrumentami pochodnymi skierowaną do inwestorów profesjonalnych. Nowa usługa działa w ramach licencjonowanej przez F C A platformy M T F, obsługiwanej przez Crypto Facilities, spółkę należącą do Kraken od dwa tysiące dziewiętnastego roku. Po fazie testowej z udziałem wybranej grupy klientów teraz dostęp mają wszyscy użytkownicy, którzy przejdą weryfikację. W ofercie znalazły się między innymi kontrakty perpetualne z możliwością wykorzystania różnych aktywów jako zabezpieczenia i zastosowania dźwigni finansowej. To otwiera drogę do realizacji bardziej złożonych strategii inwestycyjnych, takich jak hedging czy pozycje neutralne rynkowo. Kraken podkreśla, że instrumenty pochodne są dziś kluczowym segmentem rynku kryptowalut. Generują większość globalnego obrotu, podobnie jak na rynkach tradycyjnych. W tle firma przygotowuje się do możliwego debiutu giełdowego. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku osiągnęła przychody na poziomie półtora miliarda dolarów, a niedawno zakończyła spór z amerykańską S E C, która wycofała pozew przeciwko giełdzie.
M G X inwestuje w Binance, używa stablecoina powiązanego z Trumpem.
Zanim zaczniemy, witajcie na kanale Krypto Wiadomości, czyli miejscu, gdzie przedstawiamy Wam najświeższe informacje z rynku kryptowalut. Pamiętajcie proszę, żeby zostawić suba, wbić dzwonek i dać łapkę w górę, gdyż to pomaga nam rosnąć i dostarczać Wam więcej materiału. Zachęcam również do dyskusji w komentarzach na temat wydarzeń, które zaraz Państwu przedstawimy. A teraz zapraszam do zapoznania się z najciekawszymi nowinkami z tej jakże fascynującej dziedziny, jaką jest świat kryptowalut.
Fundusz inwestycyjny M G X z Abu Zabi właśnie ogłosił jedną z największych inwestycji na rynku kryptowalut – dwa miliardy dolarów w Binance. Jednak to nie sama kwota przyciąga uwagę, a sposób rozliczenia. Transakcja zostanie przeprowadzona za pomocą stablecoina jednego dolara amerykańskiego, który jest powiązany z rodziną prezydenta Donalda Trumpa. Informacje o wykorzystaniu jednego dolara amerykańskiego w tej inwestycji ujawnił Eric Trump, syn prezydenta, podczas panelu na konferencji Token dwa tysiące czterdzieści dziewięć w Dubaju.
Stablecoin jednego dolara amerykańskiego, stworzony przez platformę World Liberty Financial, zadebiutował na rynku dopiero w marcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dla funduszu M G X jest to pierwsza inwestycja w kryptowaluty, a sama współpraca z Binance to ogromny krok w kierunku finansowania w świecie Web trzy. Co ciekawe, temat stablecoina U S D jeden był przez długi czas trzymany w tajemnicy, a Binance odmówił komentarza w tej sprawie w marcu. Warto dodać, że Eric Trump w trakcie wystąpienia krytykował tradycyjny system bankowy, który jego zdaniem jest przestarzały. Banki są jak relikt przeszłości. Działają tylko od dziewiątej do siedemnastej, a system SWIFT to przestarzała struktura, mówił. Zamiast tego wskazywał na korzyści płynące z kryptowalut, które umożliwiają błyskawiczne przelewy. Trump zaznaczył, że przyszłość należy do technologii blockchaina, a ci, którzy zauważą jej potencjał teraz, a nie za kilka lat, będą prawdziwymi liderami zmiany. Ethereum szykuje aktualizację Pectra. siódmego maja Ethereum wdroży aktualizację Pectra, która może mieć kluczowe znaczenie dla przyszłości sieci. Aktualizacja wprowadza kilka ważnych usprawnień, w tym poprawki dotyczące skalowalności, użyteczności i stejkowania, które mogą przyciągnąć nowych użytkowników i inwestorów. Jedną z najważniejszych zmian jest E I P siedem siedem zero dwa, pozwalający standardowym portfelom funkcjonować jako smart kontrakty, umożliwiając płatności w tokenach innych niż E T H przy jednoczesnym zachowaniu roli E T H w ekosystemie. Dodatkowo, nowy mechanizm stejkowania pozwoli walidatorom zdeponować nawet dwa tysiące czterdzieści osiem E T H, co powinno ułatwić proces i przyciągnąć większą liczbę inwestorów, w tym instytucjonalnych. Wzrost aktywności użytkowników oraz większa ilość zablokowanego E T H mogą wpłynąć na ograniczenie podaży na rynku, co teoretycznie powinno wpłynąć na cenę E T H. Mimo że wcześniejsze aktualizacje, jak The Merge czy Shapella, nie przyniosły trwałego wzrostu, obecne zmiany mogą stanowić katalizator dla odbicia. Czy Pectra wywinduje cenę E T H? Malezja stawia na blockchain. Malezja ogłosiła wdrożenie narodowej infrastruktury blockchain, Malaysia Blockchain Infrastructure, M B I, która ma stać się kluczowym elementem cyfrowej transformacji kraju. Celem projektu jest uporządkowanie rozproszonych systemów cyfrowych oraz poprawa dostępności usług opartych na blockchainie dla obywateli i firm. M B I, stworzona we współpracy z instytucją badawczą Mimos Berhad oraz firmą MyEG Services Berhad, opiera się na publicznym blockchainie Zetrix. Dzięki tej technologii Malezja zyska możliwość przeprowadzania płynnych transakcji transgranicznych oraz poprawi współpracę między różnymi sieciami blockchainowymi. Inicjatywa stanowi część krajowej mapy drogowej blockchain, a władze planują wykorzystać M B I między innymi do monitorowania łańcuchów dostaw czy cyfrowej weryfikacji tożsamości.
Projekt ma na celu także zacieśnienie współpracy między sektorem publicznym a prywatnym i wzmocnienie konkurencyjności Malezji w regionie. Ambicje Malezji wykraczają poza cyfryzację administracji i biznesu. Kraj chce stać się liderem innowacji blockchain w Azji Południowo-Wschodniej, kładąc duży nacisk na praktyczne zastosowanie technologii w życiu codziennym obywateli. Tokeny agentów A I wracają do gry. Mocny wzrost o trzydzieści dziewięć przecinek cztery procent. Rynek kryptowalut przeżywa prawdziwe ożywienie, a największe wzrosty odnotowują teraz tokeny związane z agentami sztucznej inteligencji. W ciągu ostatnich trzydziestu dni ich wartość wzrosła o trzydzieści dziewięć przecinek cztery procent, wyprzedzając inne sektory, takie jak memecoiny i zdecentralizowana A I. Szczególnie imponujący jest wzrost Virtuals Protocol, który podskoczył o sto czterdzieści dwa przecinek osiem procent, osiągając najwyższy poziom od dwóch miesięcy. Tokeny takie jak A I szesnaście Z oraz A X B T również nie pozostają w tyle, notując wzrosty o ponad siedemdziesiąt procent. Wzrosty te przyciągają uwagę inwestorów, a entuzjazm wokół tokenów A I agentów jest na najwyższym poziomie. Jednak nie wszyscy eksperci są zachwyceni. Simon Dedic, C E O Moonrock Capital, zwraca uwagę, że część inwestorów kieruje się teraz tak zwane FOMO, czyli strachem przed przegapieniem potencjalnych zysków. Zamiast podejmować rozważne decyzje inwestycyjne, inwestują oni w trendy, które mogą okazać się nietrwałe. Czy tokeny A I agentów to nowa długoterminowa inwestycja, czy tylko chwilowa moda? Tylko czas pokaże, ale na pewno teraz są one na ustach wszystkich w świecie kryptowalut.
To już wszystko na dzisiaj. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę, subskrybuj i kliknij dzwonek, ponieważ jak wspominałem na początku, bardzo nam to pomaga w rozwijaniu się regularności oraz polepszaniu jakości treści, które Wam dostarczamy. Zachęcam do dyskusji w komentarzach na wyżej przedstawione tematy. Który news był najmocniejszy? Co jeszcze chcielibyście zobaczyć na kanale? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ostrzeżenie o ryzyku. Żadna z analiz ani informacji zawarta w tym filmie czy kanale nie jest rekomendacją inwestycyjną w rozumieniu przepisów rozporządzenia ministra finansów z dnia dziewiętnastego października dwa tysiące piątego roku w sprawie informacji stanowiących rekomendacje dotyczące instrumentów finansowych lub ich emitentów. Dziennik Ustaw z dwa tysiące piątego roku numer dwieście sześć, pozycja tysiąc siedemset piętnaście. Wszystkie informacje są prywatną sugestią właścicieli kanału, którzy nie ponoszą odpowiedzialności za działania widzów na rynku kryptowalut, podjęte na podstawie informacji zawartych na nim oraz poniesione przez to zyski bądź straty. Każdą informację należy poddać własnej analizie i w oparciu o nią podjąć stosowną decyzję. Nie polecam kopiować moich zagrań ani analiz. Kanał oraz zawarte na nim informacje, analizy czy relacje wyłącznie mają charakter rozrywkowy. Pamiętaj, że inwestowanie na rynku kryptowalut niesie ze sobą ryzyko utraty części lub całości środków. Wchodząc w ten rynek, podejmujesz własną, świadomą decyzję i akceptujesz to.